Cześć kochani, z tej strony Agnieszka i jest mi bardzo miło, że dzisiaj odpaliliście właśnie mój trening. Dzisiejszy trening będzie trwał 25 minut, jest przeznaczony dla osób średnio zaawansowanych i będziemy pracować w systemie 3-2-1. 3 minuty marszu pod górkę, 2 minuty szybkiego marszu i 1 minuta biegu. Zapraszam. Standardowo zaczynamy od ustawienia bieżni. Ja jeszcze sobie ustawię też zegarek. No i słuchajcie, startujemy bieżnię. Teraz zaczynamy trening i jesteśmy na nachyleniu 0% i nasza prędkość jest pomiędzy 5,0 a 5,5. 25 minut, szybki trening. Ja go robię z samego rana. Jestem już po czarnej kawie. Po treningu na pewno albo wypiję koktajl pożywny, białkowy, śniadaniowy. Na moim kanale daję przepis na mój ulubiony koktajl, który piję po treningu, albo zjem jakieś pożywne śniadanie. Nie wiem jeszcze, nie zdecydowałam, co to będzie. Ale słuchajcie, przed nami 25 minut pracy. To nie jest długi trening, zatem zróbcie wszystko, żeby wykorzystać każdą minutę i żeby naprawdę był efektywny. Minuty lecą jak szalone, bardzo szybko nam to wszystko minie. I uwaga, teraz zwiększamy nachylenie do 0,5 i jesteśmy na prędkości pomiędzy 5,5 a 6,0. Ja korzystam z nachylenia 0% tylko na początku rozgrzewki i na sam koniec schłodzenia. Taki mój rytuał. A oprócz tego staram się pracować na nachyleniu przynajmniej 0,5%. Chociaż nie mówię, że na żadnym treningu nie będę korzystała z 0%. Oczywiście, że nie. I słuchajcie, za chwilę, za 15 sekund będziecie mieli delikatny trucht, dlatego że dzisiaj również będziemy troszeczkę biegać, nie za dużo, troszeczkę, to będą odcinki jednominutowe. Na sam koniec będzie półtorej minuty dodatkowego biegu i już teraz zwiększamy prędkość do 7,5 do 8. Na dosłownie jedną minutkę. To jest taki truchcik, słuchajcie, typowo właśnie na rozgrzewkę.
Zaraz będzie za nami. Pamiętajcie zawsze o wodzie na tego rodzaju treningach i o tym, żeby przed rozpoczęciem treningu nawodnić się dobrze. 20 sekund, 10. Ciągle jesteśmy na nachyleniu pół. I uwaga, zmniejszamy prędkość teraz. I jesteśmy w przedziale pomiędzy 6 a 6,5. Coś słyszę, że bieżnia mi dzisiaj szwankuje. Pewnie będzie trzeba ją dobrze naoliwić. <laughs> Słuchajcie, ostatnie 40 sekund rozgrzewki. Napiszcie mi koniecznie, kiedy Wy ćwiczycie, czy z rana, po południu, czy wieczorem, czy jako dodatek po treningu. Jak robicie trening inny, siłowy, jak jesteście na siłowni albo na sali ćwiczeń, to tego typu treningi najlepiej jest wykonywać na sam koniec. I słuchajcie, za chwilę zaczniemy trening główny. Będą to 3 bloki, gdzie będziemy pracować w systemie 3 minuty, 2 minuty i 1. I właśnie teraz, słuchajcie, wchodzimy na poziom 7% i mamy prędkość pomiędzy 5,5 a 6,5. I to jest, słuchajcie, pierwsza część. Zostajemy tutaj przez 3 minuty. Jak macie siłę, to ciśnijcie te górne parametry, czyli ja teraz sobie zwiększyłam do 6,5. Pracujemy rękami i teraz zostajemy właśnie w takich parametrach przez 3 minuty. Potem zmniejszymy kąt nachylenia do 2% i będziemy mieli szybki marsz i później ostatnia minutka na nachyleniu pół biegu. Biegu albo truchtu, bo będzie to prędkość pomiędzy 8 a 8,5. Jest to trening dla średnio zaawansowanych i też nie zależy nam na tym, żeby cisnąć nie wiadomo jak mocno. Nie chcemy, żeby tętno zbyt wysoko nam poszybowało w górę. Nie zawsze też jest to dobre. Także idziemy w ten sposób.
I zrobimy sobie, słuchajcie, 3 takie rundy. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Potem zrobimy sobie półtorej minutki biegu i na koniec schłodzenie. Pijemy, pijemy oczywiście. Nie uwierzycie, niecała minutka. Pamiętajcie, standardowo, będę o tym zawsze przypominała, że nie pomagamy sobie rękami i nie trzymamy się poręczy bieżni. Oddychamy. Wdech nosem, wydech ustami. Jak jesteście w stanie tak zapanować nad oddechem, to będzie świetnie. 20 sekund, 10 i za chwilę zejdziemy do nachylenia 2% i zwiększymy prędkość. Będziemy teraz właśnie 2% i prędkość pomiędzy 6,8 a 7,3. To już jest szybki marsz i tutaj będziemy przez 2 minutki. Tutaj już możecie spiąć bardziej pośladki, napiąć całe ciało. Czujemy, jak całe ciało pracuje. Pracujemy też rękami. To nam pomaga nie tylko w ruchu, ale też spalić dodatkowe kalorie. Taki szybki marsz ja uwielbiam. Lubię biegać, nie lubię mówić wtedy do Was, bo czuję, że mam zadyszkę, ale szybki marsz jest naprawdę super, spoko, świetnie. Machina wystartowała. Jesteśmy na końcóweczce tej naszej pierwszej serii 3, 2, 1. Także w mojej rozpisce jesteśmy już naprawdę daleko i to już nie jest moment na to, żeby odpuszczać.
30 sekund i zejdziemy do nachylenia 0,5, czyli w zasadzie zejdziemy z nachylenia i przez minutkę będziemy biegli albo truchtali w tempie 8,0, 8,5 i tutaj nie zależy nam, żeby to był jakiś nie wiadomo jak szybki bieg. I już teraz zmniejszamy kąt nachylenia do 0,5 i biegniemy. Jesteśmy pomiędzy 8 a 8,5. Jak się czujecie dobrze, pełni sił i energii, to ciśniecie 8,5. Ja teraz biegnę właśnie w takim tempie. To jest, słuchajcie, truchcik. 20 sekund zostało i to będzie koniec tej pierwszej części 3, 2, 1. Przed nami dwie. Świetnie. I za chwilę znowu 7% nachylenia i schodzimy z prędkości. Właśnie teraz 7% w górę i prędkość pomiędzy 5,5 a 6,5. Także nie ma tutaj elementu odpoczynku pomiędzy tymi seriami, ale dzisiaj nie jest to jakoś specjalnie potrzebne. No i tutaj zostajemy przez 3 minutki. To jest chyba najlepszy moment, żeby się napić. Nie idziemy jakoś szybko. No i słuchajcie, przy marszach z nachyleniem priorytetem jest utrzymanie nachylenia bardziej niż utrzymania prędkości. Zatem jeżeli to jest dla Was zbyt duże nachylenie albo prędkość, bo pracujemy w zadanej prędkości, to zmniejszajcie prędkość, nawet jeżeli miałoby to być poniżej 5,5, ale zachowajcie 7% nachylenia. Półtora minuty za nami. Rewelacja.
Przy marszach pod górkę również pomagajcie sobie rękami. Ciało jest lekko pochylone do przodu, brzuch napięty. Pracujemy od pięty po palce. Prostujemy nogi poprzez wyprost kolana. Lepiej pracuje Wam pośladek. No i też pamiętajcie, żeby pośladki napinać. Tam, gdzie można, napinamy. Jedynie w czasie biegu ciężko jest napinać pośladek. Wtedy bardziej pracują nam uda, ale teraz też każdy marsz pod górę jest świetny na uda, na pośladki, ale też na brzuch. Zwróćcie uwagę, że brzuch też świetnie teraz pracuje. Słuchajcie, minęła połowa treningu. Nawet nie wiem kiedy. I słuchajcie, zostało nam 5 sekund. I teraz nachylenie będzie wynosiło 2,5. I teraz schodzimy do nachylenia 2,5 i zwiększamy prędkość. Jesteśmy pomiędzy 6,8 a 7,3. Ja, słuchajcie, cisnę 7,3. Szybkie marsze są świetne. 25 minut w kontekście całego dnia wydaje się naprawdę ułamkiem po prostu. I nie wierzę, jak ktoś mówi, że nie ćwiczy, bo nie ma na to czasu. Wszystko zależy od dobrej organizacji. Jeżeli chcesz, znajdziesz czas na trening. Odpuścisz serial. Będziesz oglądał teraz serial co drugi dzień albo po jednym odcinku, a nie po 2 czy 3. Ewentualnie wstaniesz wcześniej rano po to, żeby zrobić trening. Dla mnie właśnie najlepszą porą na takie treningi do 30 minut to są godziny poranne. Wstaję o godzinie 6 rano, szykuję się i 6:30 już ćwiczę. Nie zawsze na bieżni, czasami robię coś innego, Ale raczej są to ćwiczenia typu cardio. Nie ćwiczę z rana z ciężarami. Nie lubię robić dużych takich jednostek typu HIIT, bardzo przemęczających. Bez śniadania to nie jest dobry pomysł. I słuchajcie, schodzimy z nachylenia 0,5 i biegniemy tym razem w tempie takim samym jak ostatnio, czyli 8 a 8,5. 45 sekund. I w zasadzie druga cząstka treningu za nami. Została jeszcze tylko jedna. Czy mogę powiedzieć, że jesteśmy na końcówce? Chyba tak. Ale ta ostatnia część będzie miała challenge, bo zwiększamy delikatnie wszystkie parametry. Przede wszystkim nasz 3-minutowy marsz pod górę będziemy robić z nachyleniem 9%. I już to nastąpi za chwilkę. Właśnie teraz zmniejszamy prędkość i idziemy w górę do dziewiąteczki. Świetnie. Nie wiem, czy to jest pocieszające, bo wiem, że sporo osób bardzo lubi chodzić pod górę, ale w kontekście naszego dzisiejszego wysiłku jest to ostatnia górka, na której dzisiaj jesteśmy. Jesteśmy pomiędzy 5,5 a 6,5. Ja właśnie daję sobie 6,5. Pochylam się do przodu. Napinam brzuch. Walczymy z brzuchami. Walczymy z odstającymi brzuchami, słuchajcie. Kto jest ze mną i walczy z brzuchem? <laughs> 2 minutki. Słuchajcie, ustalmy, że jak skończycie dzisiaj ten trening i jeżeli Wam się podobało, bardzo proszę o to, żebyście wracali do mnie na treningi oraz o subskrypcję. To jest dla mnie super ważne. Na razie walczę o subskrybentów, żebym mogła robić live'y na żywo z telefonu.
Ja już tradycyjnie cała spocona, ale świetnie. Prostujemy nogi w kolanach, napinamy całe ciało. Długie kroki, nachylenie 9%, tempo pomiędzy 5,5 a 6,5. Ekstra. Dobrze nam idzie. Oddychacie. Pijecie. 30 sekund. Ja do picia muszę się podtrzymywać, ale pamiętajcie, jak pracujemy, absolutnie nie trzymamy się za poręcze. Nie pomagamy sobie. I uwaga, zmniejszamy nachylenie do trójeczki i prędkość pomiędzy 6,0, 6,8 a 7,3. 2 minutki. I potem już tylko nachylenie 0,5 i zostały nam same biegi, ale w bardzo fajnym tempie. W sumie mamy dwa biegi, jeden jednominutowy w tempie 8,5 do 9 i drugi 1,5 minuty w tempie 8 do 8,5. Jedna minutka szybkiego marszu. Minęliśmy 20. minutę ćwiczeń. Zostały niecałe 5 minut. Oddychamy. Tutaj naciskamy na pośladki. Mocno napieramy na nie. 30 sekund. I nie bójcie się tego biegu. Ja wiem, że dużo osób nie lubi biegać po prostu z założenia, ale tego biegu tutaj jest naprawdę znikoma ilość. To musicie przyznać.
Jest to bardziej trening chodzony niż biegowy. 2, 1 i uwaga, zmniejszamy do 0,5 i biegniemy w tempie pomiędzy 8,5 a 0. I tutaj starajcie się biec szybciej niż ostatnio. Przez tą jedną minutkę ja biegnę w tempie 9. I to jest ostatnia minuta tego treningu właściwego. 3, 2, 1. I zaraz będziemy się schładzać. Świetnie. Świetnie to brzmi. 15 sekund. Ekstra. I zaraz nachylenie zostaje. Właśnie teraz schodzimy z prędkości. Jesteśmy pomiędzy 8 a 8,5 przez półtora minuty. Ja jestem na razie na ósemce, ale za chwilę zwiększę sobie do 8,5 właśnie. Wy róbcie jak uważacie. Niecała minutka pracy. Potem to już jest sam odpoczynek. I to na nachyleniu 0%. Więc o czym my w ogóle mówimy? Ten bieg jest naprawdę przyjemny. Ja czuję, że odpoczywam, a nawet jest mi prościej niż maszerowałam na nachyleniu 9%. Nie wiem, czy Wy odczuwacie to samo. 15 sekund. Oddychamy. Wdech przez nos, wydech ustami. 5 sekund, 4, 3, 2, 1 i świetnie. Schodzimy z nachylenia kompletnie. Ostatnie półtora minutki nam zostało. To już jest schłodzenie. No i co? Daliśmy znowu radę. Kolejny trening za nami. Naprawdę świetnie.
Ja schodzę do 5,5, bo chciałabym, żeby mój oddech się ustabilizował, żeby organizm też wyczuł, że to już jest koniec treningu. Teraz odpoczywamy, schładzamy się, pijemy na koniec wodę. Na zdrowie, brawa dla Was, Wasze zdrowie. 40 sekund. Słuchajcie, ja po takich treningach 25, 30, 35 minut nie robię jakiegoś specjalnego rozciągania na koniec treningu, ale oczywiście każdy z Was, jak macie ochotę, może to zrobić. Uwaga, stop. Przeszłam 2,8 kilometra, spaliłam 218 kalorii. Pamiętajcie, że to jest mój przedział, jeżeli chodzi o spalanie kalorii. Zegarek pokazuje mi też inaczej niż bieżnia. Także to również mówi o tym, że to, ile spalacie kalorii, to jest to wynik wielu czynników. Tego, z jakim natężeniem pracowaliście, jaki macie wzrost, jaką macie wagę. Każdy z nas inaczej pali kalorie. Pracujecie w różnych strefach tętna. Inaczej będzie spalała kalorie osoba, która biegnie w tempie 7,5, a inaczej, która biegnie w tempie 9 km na godzinę. Także to wszystko wpływa na to, ile ostatecznie palicie. Mam nadzieję, że nie trenujecie tylko i wyłącznie po to, żeby palić kalorie, ale to jest też oczywiście bardzo ważna część naszej motywacji. Wszyscy chcą palić kalorie. Ostatnio mój kolega zapytał się mnie na Facebooku, ile można spalić na treningu 45 minut i mam problem, co odpowiedzieć na to pytanie. Ja spaliłam około 400 kalorii, natomiast tak jak powiedziałam, może to być inna wartość. On może spalić ich 300, bo na przykład jest bardziej wytrenowany niż ja i po prostu to jego tętno również nie skacze mu tak mocno w górę. Słuchajcie, jak potrzebujecie rozciągania, to proponuję Wam kilka ćwiczeń rozciągających już poza bieżnią. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj i zapraszam Was na kolejny trening. Koniecznie dajcie łapkę w górę, komentarz i dajcie mi subskrypcję, bo to jest dla mnie mega ważne. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.